Cicho.
Tak, proszę.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Przepraszam, bo znalazłem na ogłoszeniu, że tu jest sprzedawany aparat słuchowy.
Tak, tak, zgadza się.
Bo jest dla mnie potrzebny, a ja w ogóle nie słyszę.
Pani jest zainteresowana, tak?
Na ucho jedno.
Skąd pani jest?
Proszę?
Halo?
Halo?
Halo, skąd pani jest?
Z Jasła!
Bo to jest Mińsk Mazowiecki. Pani to odpowiada? Jak to byśmy zrobili?
Proszę?
Halo?
Ja nie słyszę, lekko słyszę. Może pani głośniej?
Pani chce kupić ten aparat? Chce pani przyjechać, zobaczyć, czy jak to chce pani zrobić? Czy po prostu tak? Jak to?
Przyjechać, przyjechać. Tak.
Pani przyjedzie, tak?
Tak!
Ale kto tam się śmieje? To jakieś żarty, czy naprawdę pani chce kupić?
Nie, naprawdę.
No to kiedy pani może przyjechać?
Proszę?
Kiedy pani może przyjechać?
A kiedy pani ma termin wolny?
No, kiedy pani uważa, no może być jutro, może być w niedzielę, no w tygodniu to po południu.
A jutro to o której?
A o której pani by pasowało?
7 rano?
No pani żartuje, tak rano wcześniej pani zajedzie?
Ja tak o 5 wstaję, nie o 4. To ja tam...
O 7?
Ja tam nie wiem.
Proszę?
Ja tam nie wiem, o której pani że wstaje.
O 7 rano już pani może tu być?
No? A gdzie?
O 7 rano.
A gdzie? A gdzie?
To jest Mińsk Mazowiecki, Bagnista.
A to gdzie to się jedzie?
Skąd pani? Pani jest z Jasła i pani na 7 rano chce już przyjechać?
Tak! Ale gdzie? Ale gdzie?
Dobrze, no.
Ale gdzie?
Bagnista 18, pani sobie zapisze.
Błotnista?
Bagnista, od bagna.
Bagna?
Bagnista.
Jakie miasto?
Mińsk Mazowiecki.
Halo?
Mińsk Mazowiecki.
Mazowiecki?
Tak.
Ale co? Bagno?
Proszę pani.
Halo? Halo?
Halo, czy pani poważnie pani rozmawia?
Halo? Tak, ja nic nie słyszę. Ja chcę kupić aparat słuchowy. Halo?
Bagnista, słyszy pani teraz?
Tak!
No to ulica Bagnista 18.
To o 7 rano będzie?
Słucham?
O 7 rano będzie?
Może być o 7 rano, może.
Dobra, dobra, to dziękuję.
Dobrze.